Przenosimy się do naszego studia. Sylwia Dekiert i jej gość.
Tak jest, mamy chwilkę, aby porozmawiać o tym, co wczoraj działo się na stadionie w Bydgoszczy, czyli o drużynowym Pucharze Świata, o tej nieudanej próbie sięgnięcia po siódmy tytuł w wykonaniu reprezentacji Polski, choć wydawało się, że po pierwszej serii startów no, obrona tytułu Mistrzów Świata będzie absolutną formalnością, bo wówczas reprezentacja Polski miała komplet dwunastu punktów. Gdzie, Adam, upatrywałbyś porażki? W braku lidera?
Nie, myślę, że tak naprawdę ostatnie lata startowaliśmy bardzo szczęśliwie i trzeba powiedzieć, że to szczęście było przy nas. W tym roku to szczęście jednak nas opuściło, a wydaje mi się, że wygrała drużyna, która faktycznie jechała świetne zawody, poza Madsem, który był najsłabszym ogniwem. No, Duńczycy byli świetni, wykorzystali też świetnie Nikiego na Jokerze. To spowodowało, że nie stracili kontaktu z nami i wydaje mi się, że to była ta, ta kluczowa sytuacja. Ja nie ganiłbym nikogo z tej reprezentacji za jakiś słabszy start. Piotrek jechał świetnie w tym, w tym biegu, w którym próbował tam pod bandą jednak przejechać. Gdyby tylko udało mu się przejechać, mielibyśmy w tym biegu trzy punkty. No, taki jest sport, czasami to szczęście trzeba mieć. Do tej pory nas nie opuszczało, tym razem się nie udało. To samo Janusz Kołodziej w ostatnim biegu, być może gdyby był, nie wiem, metr dalej od, na tym ostatnim łuku od wewnętrznej części toru, nie udałaby się ta akcja Nilsowi. Natomiast przez ostatnie lata kilkukrotnie to nam to szczęście sprzyjało i nam się udawało wygrać, chociaż, chociażby w ostatnim roku, kiedy w Pradze też moim zdaniem dość szczęśliwie ten tytuł jednak został przy nas.
Znasz dobrze Janusza Kołodzieja. Wiemy oboje, że to bardzo wrażliwy człowiek. No, wczoraj doszło do sytuacji, do której zwykle na zawodach nie dochodzi. Janusz Kołodziej zawsze otwarty, rozmawia z dziennikarzami, nawet jak coś nie pójdzie, to, to on jest w stanie się dość szybko z tym pogodzić. No, a wczoraj był tak zrozpaczony po tej przegranej z Iversenem na ostatnich metrach, że zamknął się w busie, był zrozpaczony, nie chciał z nikim rozmawiać. Jak nie on, jak nie Janusz.
Ale wydaje mi się, że to są normalne ludzkie reakcje na tego typu sytuacje i no, trudno się dziwić, że te emocje w nich były i tak samo Piotr czy Janek no, mogą mieć tam jakieś pretensje do siebie, natomiast ja mówię, nie powinniśmy tego tak oceniać. Zawody były świetne, były bardzo emocjonujące, wszyscy dali z siebie naprawdę wszystko. Oczywiście można by zastanawiać się, czy nie moglibyśmy mieć w zespole lidera, który ten zespół pociągnie w ten sposób, że wygra wszystkie biegi, tak jak zdarzało się to kiedyś, kiedy Tomasz Gollob był naszym kapitanem reprezentacji przez wiele lat. Ale przychodzi taki czas, że musimy szukać swoich szans. Być może w przyszłym roku będzie to olbrzymia szansa dla nowych zawodników młodszego pokolenia, aby się pokazać i wtedy będziemy jechali na ten puchar po to, żeby go wywalczyć, żeby go po raz kolejny tak naprawdę na torze wypracować.